Pododdział. Stój! Na prawo, patrz! Panie brygadierze, aspirant sztabowy Hemerling melduje jednostki z terenu gminy Kcynia i Szubin po ćwiczeniach. Pododdział baczność, pododdział spocznij!
Protokół końcowy sędziego głównego zawodów sportowo-pożarniczych. W dniu 17 maja 2014 roku przeprowadzono w Kcyni zawody sportowo-pożarnicze gminy Szubin, w którym wzięło udział 11 drużyn. Komisję sędziowską powołał komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Nakle nad Notecią, a sędzią głównym zawodów był młodszy brygadier Mariusz Manczyk. Zawody rozegrane zostały w konkurencjach: ćwiczenie bojowe, sztafeta pożarnicza 7 razy 50 metrów z przeszkodami. Klasyfikacja generalna zawodu przedstawia się następująco. Grupa wiekowa 16-18 lat dziewcząt. Pierwsze miejsce OSP Słonawy 157,8 punktów. Grupa C kobiet. Trzecie miejsce z wynikiem 153,6 OSP Królikowo. Drugie miejsce z wynikiem 144,3 OSP Szubin. Pierwsze miejsce z wynikiem 143,1 OSP Rynarzewo. Grupa seniorów. Siódme miejsce z wynikiem 160,4 OSP Ciężkowo. Szóste miejsce z wynikiem 157,8 OSP Tur. Piąte miejsce z wynikiem 146,6 OSP Rynarzewo. Czwarte miejsce z wynikiem 136,3 OSP Słonawy. Trzecie miejsce z wynikiem 135,3 OSP Wąsosz. Drugie miejsce z wynikiem 127,6 OSP Królikowo. Pierwsze miejsce z wynikiem 122,0 OSP Szubin. Protokół końcowy sędziego głównego zawodów sportowo-pożarniczych. W dniu 17 maja 2014 roku przeprowadzono w Kcyni zawody sportowo-pożarnicze gminy Kcynia, w których wzięło udział 21 drużyn. Klasyfikacja generalna przedstawia się następująco. Grupa wiekowa 16-18 lat dziewcząt. Drugie miejsce 158,2 OSP Dziewierzewo. Pierwsze miejsce 142,6 OSP Kcynia.
Grupa chłopców. Drugie miejsce z wynikiem 120,0 OSP Kcynia i pierwsze miejsce 118,6 OSP Dziewierzewo. Grupa kobiet. Trzecie miejsce z wynikiem 138,4 OSP Gromadno. Drugie miejsce z wynikiem 132,3 OSP Górki Zagajne. Pierwsze miejsce z wynikiem 126,4 OSP Dziewierzewo. Klasyfikacja generalna seniorów. 13 miejsce z wynikiem 146,9 Dobieszewo 1. 12 miejsce z wynikiem 142,2 Mieczkowo 2,0 Dziewierzewo 2. Dziesiąte miejsce 137,0 Łankowice. Dziewiąte miejsce 133,6 Żurawia. Ósme miejsce 131,1 Górki Zagajne 2. Siódme miejsce 122,6 Dziewierzewo. Szóste miejsce 120,8 Gromadno. Piąte miejsce 119,7 Dobieszewo 2. Czwarte miejsce 117,9 Waliszewo. Trzecie miejsce 116,4 Górki Zagajne 1. Pierwszych dwóch miejsc nie wydrukowano. Dobrze, drugie miejsce 110,9 Żarczyn 1. 109,1 Żarczyn 2. W czasie zawodów do komisji sędziowskiej oficjalnych protestów nie było. W czasie zawodów uległ wypadkom kontuzjom jeden zawodnik, któremu udzielono pomocy doraźnej. Zawody były przygotowane bardzo dobrze. Sędziego głównego dziękuję.
Drużynową oraz dwóch pomocników z grupy dziewcząt starszych OSP Słonawy za zajęcie pierwszego miejsca w dziewczętach starszych. OSP Słonawy. Trzy osoby proszę o wystąpienie.
Proszę o wystąpienie dowódcy drużyny OSP Rynarzewo kobiecej plus dwie do pomocy. Dziewczęta, gofrujecie.
Dzięki za udział. Proszę bardzo. O, proszę bardzo. Marmeladką. Dzięki, że wytrzymałyście tutaj. Uwaga, uwaga. O. Dzięki bardzo.
Proszę o wystąpienie dowódcę drużyny kobiecej OSP Szubin plus jedna do pomocy. Dziewczyny, grillujecie.
Gratulacje. Dzięki za udział, że wytrwałyście ręce zimne, przemarzłyście.
Patelnia do grillowania.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Czekajcie, jeszcze, jeszcze.
Zaczekajcie jeszcze. Kominek drobny.
Proszę o wystąpienie dowódcy oraz jednej do pomocy koleżanki z OSP Królikowo za zajęcie trzeciego miejsca drużyny kobiecej.
Gratulacje, miłe panie, że wytrzymałyście taką pogodę, ręce, ale pani miała ciepłe, a tutaj proszę bardzo.
Nam się też tam podoba.
Do racuszków, do jajeczek.
Dzięki, gratulacje.
Proszę bardzo, to jest specjalnie dla was.
Proszę o wystąpienie dowódcy OSP Szubin za zajęcie pierwszego miejsca w grupie seniorów. Trzech do pomocy.
Gratulacje, proszę bardzo.
Grillujecie. Proszę o wystąpienie dowódcy OSP Królikowo za zajęcie w grupie seniorów drugiego miejsca.
Tak. Gratulacje, dzięki panowie, że wytrzymaliście, daliście radę. Proszę bardzo, puchar.
Proszę o wystąpienie dowódcy z OSP Wąsos za zajęcie trzeciego miejsca w grupie seniorów.
A pan Wąsosz ostatnimi czasy zawsze na pudle. Proszę bardzo, gratuluję, dzięki panowie.
Gratuluję. Dobrze, że prezesa nie ma, bo ten medal już tak trzeba, jak się należy teraz.
Proszę o wystąpienie dowódcy OSP Słonawy za zajęcie czwartego miejsca. Proszę o wystąpienie dowódcę OSP Rynarzewo za zajęcie piątego miejsca w grupie seniorów.
Również dzięki panowie za przyjazd, za te twarde warunki. Dyplom na pamiątkę.
No gratuluję, niepocieszony senior.
Proszę o wystąpienie dowódcy z OSP Tur za zajęcie pierwszego miejsca w konkurencji musztry.
A gratulacje również, proszę bardzo, musztra wypadła właśnie.
Jednostka aspiruje do wstąpienia do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, więc musztra się przyda.
Ale pierwsze miejsce zobowiązuje, także wszystkie drużyny trzeba w ciągu roku przeszkolić, żeby na przyszłych zawody była się należy.
I za gościnność na ziemi kcyńskiej proszę o wystąpienie sędziego głównego i przekazanie na ręce od pana burmistrza podziękowania za sędziowanie na tym terenie i oby zawsze sędziowie trafili kluczykiem do dziurki latareczki. Te też, komplet dla 10. Dziękujemy. Przekazuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o wystąpienie drużyny dowódcy i dwie osoby z grupy dziewcząt 16-18 OSP Kcynia. Proszę o wystąpienie dowódcy i dwie osoby grupy 16-18 dziewcząt OSP Kcynia. Dziewczęta OSP Kcynia. Proszę o wystąpienie dziewcząt 16-18 z jednostki OSP Kcynia. Prezes, prezes, proszę.
Tak nic nie słyszę, przepraszamy.
Wszystkiego dobrego gratuluję.
Ze względu na gabarytowość dużych nagród, to proszę resztę drużyny jeszcze o wystąpienie z OSP Kcynia. Prosimy bardzo.
O! Właśnie wybiorę na wakacje. Damy radę. Gratuluję. Dziękuję. Dobra, jedziemy na wakacje. Dobra, ja wezmę.
Dowódcę drużyny proszę o potwierdzenie odbioru nagród. Proszę o podpis. Drużyny w kategorii dziewcząt 16-18 OSP Dziewierzewo. Dziękuję. Proszę o wystąpienie w grupie trzeciego miejsca w grupie kobiet dowódcę z OSP Gromadno.
Serdecznie Ci gratuluję, to jest twój dyplom, pan burmistrz puchar Ci wręczy i jeszcze dostaniesz podarek, który trzeba będzie tam pokwitować.
Jeszcze ktoś niech przyjdzie, zawołaj dziewczyny. Chodźcie. Nie, wszyscy. Kinga, chodź. Idź tam do środka.
Proszę o wystąpienie kobiet z OSP Górki Zagajne.
Kobieta z Górek Zagajnych. Gratuluję serdecznie drugiego miejsca. Na pewno
Proszę o potwierdzenie. Tak? Dziękuję. I proszę o wystąpienie drużyny kobiet z OSP Dziewierzewo, całą drużynę.
Gratuluję serdecznie paniom. Ładną, wyremontowaną, będzie czym przyozdobić tą świetlicę. Serdecznie wam gratuluję, bardzo się cieszę i życzę sukcesu. Gratuluję serdecznie.
Dowódcę proszę o potwierdzenie odbioru nagród.
Dziękuję. I kapitan. Tak.
Idziemy? No, czekamy na Gośkę.
Proszę o wystąpienie dowódcy grupy 16-18 lat chłopców OSP Kcynia.
Chodź, Gosiu, pierwsza.
Proszę o wystąpienie drużyny OSP Dziewierzewo w grupie 16-18 za zajęcie pierwszego miejsca. Proszę bardzo. Dowódca, proszę o potwierdzenie. Dowódca, proszę potwierdzić tam odbiór nagród.
Tak jest, to też to pierwsze miejsce.
To jeszcze nie całe moje. Pierwsze miejsce chłopców.
Rozpoczynamy grupę seniorów. Również w tej grupie proszę dowódcę OSP Chwaliszewo o wystąpienie. O wystąpienie proszę drużyny OSP w Górkach Zagajnych za zajęcie trzeciego miejsca. Górki Zagajne 2.
Druhowie, coraz lepsi jesteście. Trzecie miejsce gratuluję. Szkolcie się, bo za chwilę będziecie mieli lepszy sprzęt. Remiza też będzie przygotowana do tego sprzętu gości, także musicie swoją sprawność podnosić na wyższy poziom. Pokazaliście wcześniej trzecie miejsce, dobrze wyszkoleni i teraz może być tylko lepiej. Gratuluję.
To Seba jedno wyżej, nie?
Ale oczywiście. Będzie rozdysponowany, tak?
Tu masz drugie miejsce.
Dobra, mam.
Żebyś się... I tak jest jedna jednostka.
Brawo. Proszę o wystąpienie drużyny OSP Żarczyn 1 za zajęcie drugiego miejsca. Całą drużynę, tak?
Jak środę chęcią, żebyśmy rzucali takiej tarczy. O co to kilka nie?
Każdy nietrafiony.
Tak.
Coś można wymyślić.
Górki biegały.
Sekretariacie jest prądownica
Gratuluję.
To jest mi niezmiernie miło. Gratuluję. Proszę.
Proszę o wystąpienie drużyny Żarczyn 2 za zajęcie pierwszego miejsca.
I tej
No co? Nie, ja mechanik byłem tu i tu, no co?
Nie, no to no dla mnie. No.
I powtórnie gratuluję kunsztu.
Dowódcę proszę o podpis później. Później o podpis, nie?
Ale przed. Zaraz po odbiorze nagrody, bo później
Później zapomnij.
Do namiotu.
Nie, ja mogę iść.
Proszę. Gratuluję. Gratuluję. Proszę, to to worek, żeby...
Ostatni puchar za bezbłędne wykonanie musztry podczas zawodów gminnych sportowo-pożarniczych Kcynia 17.05.2014. Proszę o wystąpienie dowódcy drużyny OSP Górki Zagajne. Proszę bardzo.
Małe sprostowanie oczywiście. Wystąpił drobny błąd. Jeżeli chodzi o gminę Kcynia w kategorii seniorów, udział brało 14 drużyn. Na 14 miejscu oczywiście sklasyfikowana została drużyna OSP Kcynia. Przepraszamy za błąd. Po prostu drużyna miała dzisiaj pecha. Pragnę ponadto przypomnieć, że w dniu 14 czerwca Nakielski i gminę Kcynia jednocześnie na zawodach wojewódzkich będzie reprezentowała drużyna OSP Dziwierzewo w kategorii kobiet.
Dowódcy jednostek po powrocie do bazy proszę o zgłoszenie o gotowości do podejmowania działań na miejscu zdarzenia, żeby nie było tak, żeby...
Komendant.
Teraz głos zajął zastępca burmistrza Szubina, jako że ja jako burmistrz Kcyni i gospodarz otwierałem zawody, a proszę teraz może kolegę, żeby te zawody zamknął.
Druhny i druhowie, chciałbym serdecznie podziękować gospodarzom gminie Kcynia za to, że przygarnęła w tym roku nas. Mam nadzieję, że będziemy mogli w przyszłości odwdzięczyć się tym samym. Wszystkim zespołom gratuluję. Znowu okazało się, że co jak kto jak kto, ale strażacy zawsze i wszędzie dadzą radę. Nawet w tak niesprzyjającej pogodzie walczyliście Państwo. Gratuluję drużynom najlepszym, tym, które nas będą reprezentować na powiatach. Życzę powodzenia i żeby nie przedłużać, kolejne zawody strażackie gminy Kcynia i Szubin uważam za zamknięte.
Burmistrzowie, zaproszeni goście, sympatycy pożarnictwa, druhny i druhowie. Jest mi niezmiernie miło spotkać się z wami, którzy swój wolny czas, niejednokrotnie czas pracy zawodowej, czas nauki poświęcacie na przygotowanie i uczestniczenie w zawodach sportowo-pożarniczych. W imieniu komendanta powiatowego, starszego brygadiera Romana Kłosa, komisji sędziowskiej oraz własnym serdecznie gorąco dziękuję wam, szanowne druhny i druhowie, za udział w zawodach sportowo-pożarniczych, w zawodach, które po raz pierwszy w takiej formule zostały przeprowadzone. Gratuluję wszystkim drużynom, które zajęły czołowe lokaty. Dziękuję pięknie druhom, opiekunom za trud i zaangażowanie w przygotowanie drużyn do zawodów. Pozostajemy cały czas w klimacie obchodów Dnia Strażaka, stąd też życzenia zdrowia, wszelkiej pomyślności, zawsze szczęśliwych powrotów z akcji ratowniczych. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo za udział.